I've been away, but I couldn't tell you where.
Hej, siemano, z tej strony Sylo. Chciałbym was zaprosić dzisiaj do prezentacji jednej z gier, której premiera nastąpi 28 lutego w Polsce.
City's cheap.
Jest to gra Thief. Thief Out of the Shadows to kolejna część serii, która uznawana jest za prekursora wszystkich skradanek. Podobnie jak w poprzednich częściach wcielimy się w mistrza złodziei Garreta, ale tym razem poznamy go z innej strony.
Free in the city of that is still the greatest prize.
Ta część nie będzie powiązana w żaden sposób z poprzednimi częściami. Będzie to zupełnie nowa fabuła.
If you got a job for me, let's hear it.
Natomiast jeśli chodzi o rozgrywkę, to weźmiemy udział w kilkudziesięciu misjach, w których będziemy musieli pozostać w cieniu, aby zdobyć kosztowności.
So, the gig. I've got a whole list of people with shiny stealing.
Przy rabunku pomogą nam strzały wodne, pozwalające nam gasić różne pochodnie, czy też ogłuszająca pałka.
You've got a city North Coast Manor.
Gra na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę ciekawie, więc ja ją zapewne kupię i pokażę wam na moim kanale.
Somewhere near Rest
Mam nadzieję, że wam się podobała ta krótka prezentacja. Zapraszam was do subskrypcji kanału, polecania, dawania łapek w górę. No i trzymajcie się, na razie, cześć wam.
First I stole to survive. Then